Siemanko, siemanko, witam was wszystkich na moim kanale. Dziś jestem z kolegą, przywitaj się.
Siema.
Gramy, y, gadamy na Discordzie, a gramy Forzę. Sobie pogramy, on musi jakiś wyścig zrobić, ja go już mam zrobiony, ale se pojadę z nim, żeby było mi dobrze, przynajmniej. No to co, jedziemy na ten wyścig, dawaj go. O kurde. Dzisiaj będzie troszeczkę więcej tych odcinków.
Dobra.
X, do, żeby dołączyć. Ponagrywamy sobie trochę, potem jeszcze jakiś eliminator, żeby były jednak te losowania, było dosyć losowań. Jeśli wydropię milion, milion z losowań, to kupuję domek za milion pięćset, bo mam trzy miliony ileś, więc domek za milion pięćset to będzie idealnie. Ty co tam się dusisz, czy co?
Duszę się.
<laughs> Mam nadzieję, że go słyszycie dobrze. Najwyżej on będzie trochę ciszej, bo jednak od laptopa dotąd jest odległość, no półtorej metra.
O, to jest.
Aha, my mamy te jakieś takie samochodziki, kurde, bele młode. Wiem, jestem głupi. Filmy nagrywane na spontanie. A jeszcze może se majna pykniemy.
No można. Można, można. Jeden po jeden.
<laughs> Ale wiesz, rozdzielamy się daleko. Rozdzielamy się. Godzina grania. Ja to dzielę na trzy. Na trzy odcinki.
Te filmiki można zrobić po dwadzieścia parę minut.
No po dwadzieścia minut będą filmy. A, na trzy cztery odcinki podzielę, bo być może będzie godzina albo półtorej godziny, zależy jak to będzie yy, mi szło, bo ty podejrzewam, że umiesz szybciej wszystko zbierać.
Ja w dziesięć minut już będę miał diamenty.
Mhm.
Co się pchasz?
Łopanie, o ty dziaduwo.
O Boże, jak poleciałem.
A jo? Ja wszystko koszę. Ja jestem kosiarką.
Ale kuźwa słychać, jak ci tam mówi.
Skok!
O, tej będzie skok.
Znaczy niewiele rzeczy. Nie skok.
Ui.
A żebym w ciebie nie wskoczył, to poleciałem trochę.
No to dobrze, żeś poleciał. <laughs>
Jaki skradziony.
A co ty myślisz?
Kurde, a ja się bawię swoim samym.
Ja tak, ja tak pierwszy raz, ja już wiem z Forza Horizon cztery, które wyścigi nie można omijać zakrętów, a które można, co nie? To już tak jeżdżę, ciągle drzewa, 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 drzewa.
Ja robiłem to zadanie, że masz dziesięć sekund, żeby wrócić na drogę. Normalnie w sekundę zdążyłem.
Dzz.
No byłem, a miałem tylko dwieście metrów do mety.
Mhm.
Nie pierwsza osoba. No jakie pieprzone lotnisko. Już chyba je tam masz.
O, ja coś dojechałem na lotnisko, coś się zmienia. Będzie inny samochodzik.
O, co to jest? To jest to?
Co? Będzie chyba inny samochodzik. Albo co się będzie działo.
Uj, uj, będziemy tym latali?
Aha, tej trzeba po, poznajdywać, poznajdywać.
Dobra, ty w prawo, ja w lewo. Ty w prawo, ja w lewo.
A poczekaj, bo tej tab tabliczka chyba, tabliczka, tabliczka, tabliczka.
O, ja tu mogę wóz znaleźć.
Tej była tabliczka, coś przejechał. Znaczy skrzynki, skrzynki, szukaj skrzynki. Rozwalać. Kuźwa, co to jest?
Ja tutaj jestem koło jednego z samolotów i nie wiem, co zrobić.
Ja pamiętam, że tutaj gdzieś coś kiedyś jeździłem. Ale co, jak było?
Dobra, to ty znajdziesz.
Aha, tutaj trzeba wjechać na górę. Musisz wjechać na ten samolot i to zniszczyć.
Tu mam parę samolotów. Ale to nie to.
Okej. Ale tutaj do mnie, jak miałeś na tym skrzydle ten samolot. Jak miałeś na tym na tym samolocie, yy, na tym samolocie jest te, co było to skrzydło, to musisz wjechać z drugiej strony. I musisz wjechać z drugiej strony.
Wiesz, że ja znalazłem zaginione auto.
Aha. Bo tej też jest... Nie wiem. Nie wiem. Tutaj muszę skoczyć. O panie.
Za chwilę ci tam pomogę.
Nie. Niech nas tam postawi na kontener. Jest.
Dobra, już ci pomagam.
Rozpęd. Jest. O.
Szukaj mandat pilota Ramira. Tu jest jakaś gwiazdka, tylko nie wiem, co z nią zrobić.
A ja miałem laga. Ty, tutaj masz tą skrzynkę nadal?
A na dachu jest skrzynka, ja taki głupi.
No. Tu musisz wjechać.
Dobra, wjadę tu.
Ja to już mam zbite. Ui.
Uuu.
I dawaj teraz za mną. Ty, gdzie jedziesz? Za mną.
A tu jest gwiazdka po lewo. Ja to mam po tę skrzynkę wjechać.
No, tutaj patrz. Patrz na to, jak to się robi.
A to słabo. Uuu, tak jest pan.
Dobra. <laughs> Aż spadłem. Musisz się rozpędzić i wjechać tam na ten ten potem.
U, u, wjechałem.
O. Udało ci się, dobrze.
Dobra, to teraz na prawo też będzie. No tutaj rzeka, nie chyba nie, dobra.
Teraz tam jedziemy na koniec.
Tu po lewo będzie, nie, nie zgaduję.
I po prawo.
Po prawo, po prawo i po lewo, dobra, zgadłem. To idź po prawo. Boże, nie mów, że jakiś głupi wjazd.
Kurde, drzewa mnie blokują.
O tym ja nic nie wiedziałem, że to jest wyskocznia. Muszę kamerę powiększyć.
A ja tutaj też mam wyskocznię.
Jeździ z tym głupim Ramirem. Też go masz? Ramira tego koło siebie?
Co?
Hamulec.
Ja lecę jak ptak. I dupa.
O tysięcy kredytu, o Boże! Nie umiesz tam skoczyć po prostu?
<laughs>
O, było blisko. Trafiłeś?
Ja, ja trafiłem. Dobra.
Przeleciałeś?
Co? Szmyrnąłem kółkiem.
Co? No wisi, wisi w powietrzu.
Aha. Dobra, tego nie było, ludzie. Tego nie było, co ja zrobiłem teraz.
O, udało mi się trafić, udało mi się trafić ogólnie.
Czekaj, bo ja jadę coś zrobić jeszcze. Jeszcze jedno muszę odblokować.
Gdzie teraz jedziemy? Tam.
Czekaj, czekaj, nie jedź.
O, po Ramiego na koniec lotniska. Dobra, to ja to zrobię, bo ja zrobiłem tamte zadanko.
Dobra. O, jada też. Gonię cię!
No cześć, Rango, masz. Wcisnąłem X.
Mhm.
Mam nadzieję, że to nic złego.
Dobra, muszę sobie przestawić telefonik troszkę. O, o, o.
Fajna maszynka.
Co?
Fajna maszyna.
No. W głąb dżungli.
Jeszcze zanim będziemy jechali, tego zadziałało.
No musimy go prześcignąć.
Ten to widać, że w ogóle pijany, że nie wiem. No i ten też. Ten tak.
Ja którędy jadę? Tego nie wiem, bo jadę bokiem.
Nie mu walnął. Zobacz.
Wypchnąłeś go pewnie.
Bo go blokowałem.
A ja ciągle wodą jadę, kuźwa.
Stoję tu.
I dupa. No ty! Ale mną... <laughs> Ja pitole! Szybko dwa razy trzysta sześćdziesiąt zrobiłem.
Ja chciałam się wyjechać, a przejechałem po prostu przez ciebie.
A ja dwa razy trzysta sześćdziesiąt zrobiłem.
O, cześć dżungla. Już tu ostatnio robię misję.
O, my tej żeśmy... Przy... Nie.
Brawo!
Ty tej jeszcze nie grałeś. Ja wczoraj przecież tej grałem, to chciałem z tobą grać tutaj, a ja tyś nie mógł grać. Czemuś ty nie mógł grać?
No bo musiałem i tą wcześniejszą misję zrobić. Ja tutaj robię <laughs> inną misję.
Ty myślałeś, że ja chcę ciebie zepchnąć?
Ty, ale normalnie przeleciałeś mi lakierem. Ty masz ulepszone auto, czy to, że tak nie gonisz?
No. <laughs> Nie wiem.
Skocznia. Uh.
Po prostu umiem jeździć. Po prostu nie hamuję na zakrętach.
No, bo to driftuje.
Albo i hamuję.
O, wyskocznia. A, słaba. Uh.
Ło?
A mogę przecież na skróty pojechać. I ten za mną. Też mogę.
Ale bym drzewo... Ale bym drzewo za sobą pociągnął. <laughs> Ludzie będą pisać, czemu my na skróty jeździmy.
Nie, tego nie chcę. Bo nie chce nam się tak długo jeździć i manewrować.
No, a też muszę nagrać więcej odcinków, więc... Kurde! No i drzewo. Ale się obtarłem o te drzewo.
Bo się śpieszymy. Bo chcemy uciec od tego, od Ramiga. Uuu, kamień. Jestem gdzieś, nie wiem gdzie.
Panie, gdzie tu trzeba jechać?
No, o, zrobiłem zadanko.
Kamień. Aha. Walłem w kamień i mnie gdzieś przeniosło.
Cicho. Dobra, pomińmy to, zanim...
Nie da się pominąć.
Fajny Peugeoton. O, trzydziesty drugi.
Kontynuuj.
Chyba.
Dobra, kolejny poziom, pewnie będzie losowanko. No, oczywiście. Losowanko jak zawsze musi być. Hajs! Kurde.
Samolocik. I odblokowałem kolejne Horizon.
Byłoby dwieście tysięcy. Ale na razie tego nie odblokowywuj, wiesz? Potem to kiedyś odblokujesz, bo potem teraz będziesz tam musiał jechać.
Wiem. Nie, nie będę musiał, po prostu wcisnę gdzie indziej i pojedzie gdzie indziej. Bo tak zawsze robię.
No nie wiem.
No dobra, nie będę odblokować. Robimy inne jeszcze, jak zdążymy, zadanka. Ile tam jeszcze czasu?
Teraz chyba sobie zrobimy, że dojedziemy na te zawody, które chcę. A tego króla? Ty tam muzykę słuchasz?
Co?
Co to za muzyka?
Horizon.
A możesz przyciszyć troszkę?
Lepiej?
No, bo to się potem niesie. I teraz pojedziemy na ten, ten.
Nowy dom! <gasps> To gdzie jedziemy?
Na tego króla tam. Poczekaj, bo mi się ładuje.
U góry czy na dole?
Król, gdzie są teraz zawody? One są tam na piramidach.
Na piramidach królowie?
Poczekaj.
To nie mam jeszcze tego. A no, ekspedycja w Tulum, to ja to zrobiłem, to zadanko.
Ekbalam. Gdzie ty jesteś?
Czekaj, respię się.
Gdzie ty się zrespiłeś? O, tu jesteś, dobra. To pójdź tu. Ja cię widzę. I poczekaj. I jedź za mną, dobra? Sam dojedziemy, bo ja wiem, gdzie to jest. Tylko czekaj, no. Ja, tu.
To tu w lewo?
Tu, za mną. O nie. Hamuj, bo tu jest most. Jak wylecisz, to...
Czekaj, gdzie jesteś? Tam jesteś, dobra.
Jak wylecisz na zakręcie, to uważaj, bo zaraz jest most.
Mówisz, że mam uważać, bo mostek. Dobra, dzięki. Prawo, prosto?
Prosto, prosto, prosto jadymy.
Może jeszcze w lewo?
Ale mam tutaj ciepie.
Driftem!
Dobra, jedź. Jedź drogą.
Wjechałem. Ju! Ty! Po co ja tam jechałem?
Nie wiem, mówiłem ci, jedź drogą.
Ja myślałam, że to dobrze można pojechać.
Dobra, dawaj już za mną tu. Uwaga, bo będą drzewa.
Lecisz mi zielony ogarnąłem. Do tych tutaj! Hamuj!
Dobra, tu jestem, wiesz?
Wiem, ale drzewo mnie tam tknęło.
Dobra, i na razie nie, na razie nie wchodź za wo-, na razie nie wchodź za wody.
Kopnęło mnie drzewo.
Dobra, ludzie, troszeczkę mało do was mówiłem, ale na razie to koniec odcinka. Do zobaczenia w następnym. Siemanko, cześć.